Kolejny odcinek programu Super Tenis, odcinek zapowiedziowy meczu Igi Świątek z Jule Niemeier. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym z Michałem Chojeckim. Michał, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale najpierw o tym, co było. Lauren Davis odprawiona, ale łatwo nie było.
Oj, nie było, to był naprawdę nerwowy, długi mecz. Ten wynik jest bardzo taki no, mylący, bo wydawać by się mogło, że dwa, dwa proste sety, ale tam było naprawdę bardzo dużo ciężkiej walki na przewagi, no bardzo dużo zaciętych gemów. No Iga miała takie, no zaczęła wahania formy, zaczęła bardzo dobrze, potem naprawdę ta, ta mała, filigranowa Amerykanka naprawdę zaczęła grać dużo lepiej. No i Iga miała naprawdę problemy z kończeniem tych wymian. Dobrze, że po prostu, że no ta siła mentalna jakoś ją poniosła i potrafiła ten mecz odkręcić, a w drugim secie no, przegrywa jeden cztery i naprawdę źle się to oglądało.
Nie sposób zapytać o charakter Igi, a raczej o jedno z jej zachowań w trakcie meczu, gdy próbowała rozproszyć rywalkę. To dla ciebie już jest coś nie okej, czy to jeszcze jest na pograniczu pewnych złych zachowań?
Znaczy tak, no to, to zagranie było niezgodne z przepisami, nie można tak robić, to jest przeszkadzanie w grze, natomiast ja myślę, że ten cały zgiełk wokół tego jest taki troszkę niewspółmierny do, do skali wykroczenia, tak bym powiedział.
No pewnie mówimy o tym dlatego i świat mówi o tym dlatego, bo Iga jest numerem jeden.
Tak, znaczy no Iga tak często się zachowuje, robi jakieś takie coś w rodzaju dudek dance, jak to się mówi, <laughs> czy, czy taniec szalonego kurczaka, ale to myślę, że to tak bardziej no, wynika z, z jej takiej zadziorności, ambicji, chęci wygrania piłki, nie jakiejś takiej no, łamania przepisu z premedytacją. No, podejrzewam, że Iga już y, następnym razem ograniczy tego typu zachowania, ale nie przesadzałbym z krytykowaniem Polki za to zachowanie.
Możemy być pełni obaw tego, co nas czeka w meczu z Julią Niemeier, bo, no bo forma Igi jest taka sobie, ale czy to nie jest właśnie tak, że Iga może będzie rosła z meczu na mecz w tym turnieju? Co prawda każdy mecz może być jej ostatnim, ale być może ta teoria, ta teza będzie mieć swoje potwierdzenie.
No oby, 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 oby tak było, natomiast y, ja się trochę boję tego meczu, bo ludzie tak sobie patrzą na Jule Niemeier, jakaś zawodniczka z, z początku drugiej setki rankingu, natomiast to jest naprawdę bardzo duży talent, y, silna, potężnie zbudowana Niemka, chyba sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, bardzo silny, płaski serwis, bardzo mocny forehand, bardzo też mocny backhand, taki naprawdę, no te, te, tego typu nawierzchnia, szybka nawierzchnia, te korty w Nowym Jorku są szybsze niż zwykle, co, co wszyscy podkreślają, naprawdę jej bardzo pasuje i naprawdę Iga będzie się musiała tej sile ognia przeciwstawić, a nie jest to przypadkowa zawodniczka. Tej Niemeier była już w ćwierćfinale Wimbledonu w, tej, w tym sezonie. Wykorzystała taką trochę łatwiejszą drabinkę, no ale była nawet blisko awansu do półfinału. Przegrała dramatyczny ćwierćfinał ze swoją rodaczką Marią.
I, i naprawdę tą, tą zawodniczkę się fajnie ogląda. To jest duży potencjał, co zresztą sama Iga, która powiedziała, że za dużo nie wie o tej, o tej tenisistce, ale też słyszała, że to jest bardzo duży talent. I ten mecz może być dużo trudniejszy, niż się wszystkim wydaje.
Nawet bym się cofnął do Rolanda i ten mecz z Chinką, która Iga grała z dużo wyższą od siebie zawodniczką i chyba w tym roku Iga ma z tymi takimi właśnie wyższymi zawodniczkami problem.
Tak. Mhm. Tak, no, no generalnie problemy się biorą przede wszystkim z tego falującego serwisu Igi, który jest bardzo nieregularny. Ten niski procent pierwszego podania często jest właśnie taką bolączką Igi, co mocno fizycznie dobrze returnujące zawodniczki po prostu wykorzystują. Z tego się wzięła większość porażek Igi w tym sezonie, bo tak było właśnie z Danielle Collins, tak było z, z Ostapenko w Dubaju, czy tak samo było z, z Garcią w Warszawie. Nad tym Iga po prostu musi cały czas pracować, natomiast no to nie jest tak, że z dnia na dzień się poprawi yy, procent pierwszego podania, to często jest dyspozycja dnia i taki, tego typu elementy. No, ale to, tak jak mówię, to będzie po, bardzo, bardzo ważny element gry w dzisiejszym spotkaniu, właśnie serwis Igi. Myślę, że wręcz kluczowy.
Michał, jesteśmy już w drugim tygodniu imprezy. Możemy sobie delikatnie podsumować to, co było. Została nam tylko Iga z reprezentantów Polski w tych grze, tej grze singlowej.
No niestety.
Dużo juniorów i dużo juniorek ruszyło wczoraj na kort, ale no porozmawiajmy o tym tygodniu tak właśnie pod kątem tego, co zaobserwowałeś i pod kątem także Polaków i Polek.
Znaczy no, największe rozczarowanie to oczywiście Hubert Hurkacz, no ta wielkoszlemowa niemoc znowu go dopadła i to jest naprawdę, no, szkoda tego chłopaka, to jest bardzo fajny, ciężko pracujący, bardzo utalentowany tenisista, no ale ewidentnie ma jakiś problem mentalny na, na tych wielkoszlemowych scenach, po prostu jakoś spala się i przegrywa najczęściej z zawodnikami, może nie jakimiś słabuszami, ale wystarczy, że jakiś taki solidny zawodnik ma dobry dzień, postawi się Hubertowi i on, i on w tych meczach po prostu pęka, no i no, szkoda, no, bo to jest ogromny potencjał, który tak naprawdę w szlemach zrealizował tak naprawdę w pełni, to tylko w tym Wimbledonie, a poza tym to jest taka ciągnąca się seria wpadek, rozczarowań, które no, mogą jeszcze tą, tą taką mentalną presję jeszcze bardziej właśnie budować na Hubercie. No, oby tak nie było. Ja nie wiem, może, może rzeczywiście więcej pracy z psychologiem by się przydało, czy tego typu zabiegi właśnie, jakie stosuje Iga. No, zobaczymy, no, oby się przełamał.
Magda Linette, jakieś inne postacie jeszcze, które chciałbyś podsumować, czy no, że łezka poleciała, jak Serena Williams odpadła?
No Serena Williams, no wspaniała kariera. Nie byłem jakimś wielkim fanem Serena, ale trudno nie doceniać tego, co dokonała. No tak jak powiedziała Iga, czy tak jak powiedziała Agnieszka Radwańska w bardzo takim fajnym poście skierowanym do Sereny. No, to była zawodniczka, która no, zmieniła tą dyscyplinę sportu, jeżeli chodzi o kobiecy tenis i no, należy jej się ogromny szacunek.
Michał, widzimy się tutaj jutro po meczu Igi Świątek z Julią, Julą Niemeier i z tego miejsca już zapraszam na następny odcinek programu Super Tenis. Oby po wygranym meczu Igi Świątek. Do zobaczenia.